Dzisiaj idę na randkę. Słuchajcie, nie byłam na randce od bardzo, bardzo długiego czasu. Okej. Dzwoni mi budzik, to znaczy, że trzeba wyłączyć rosół. Chodźcie ze mną. Słuchajcie, teraz chwila prawdy. Za chwilę muszę wyjść. Jeżeli to nie wygląda dobrze, to jestem... No. Najlepsza rzecz, jeżeli chodzi o robienie loków na papilotach, to jest to, że one później mają objętość i nie tracą tej objętości. A kiedy robię loki na prostownicy, to one wyglądają, jakbym je po prostu, jakbym sobie włosy przylizała u nasady. <laughs> Także to jest olbrzymi plus właśnie tego rozwiązania. Minus niestety jest taki, że wyglądacie jak takie chodzące ciopro przez 4 godziny. Wracam dzisiaj do Was w tej szarej rzeczywistości. <laughs> Już bez... Jeszcze włosa tutaj mam. Tak, lenię się ostatnio. W ogóle zaczęłam tracić sporo włosów, zauważyłam. Nie wiem z jakiego powodu, ale zaczęłam tracić sporo włosów. No ale nie o tym chciałam gadać. Nie chciałam gadać dzisiaj o włosach. Chciałam Wam opowiedzieć o czymś, co przypomniało mi się wczoraj, kiedy byłam na tej kolacji. Jak dojechałam, to mojego chłopaka jeszcze nie było, bo utknął w korku. Ogólnie wieczorami korki są niesamowite, jeżeli chodzi właśnie o centrum, o te okolice Burj Khalifa. Wiecie, godziny szczytu przed pracą, czyli powiedzmy godzina 7-8 rano, korki są niesamowite i później to samo jest wieczorem. Korki są absolutnie nie z tego świata. No ale dojechałam przed moim chłopakiem. No ale wiecie, mamy rezerwację, więc nie będę siedziała, stała na zewnątrz, tylko doszłam do wniosku, że po prostu wejdę i zaczekam na niego przy stoliku. No i co? No i jak wchodzi się do tej restauracji, to musicie wziąć windę, 2 piętra w górę. I wchodziłam do tej windy i był tam taki pan koło 50, 60 i jak tylko weszłam, to się przywitał.
I zaczął mi opowiadać, znaczy najpierw mnie zapytał, skąd jestem, więc mówię, że z Polski. A jak powiedziałam, że jestem z Polski, to zaczął mi mówić, no bo ja mam swoją firmę w Gdańsku, może jesteś z Gdańska i tak dalej, gadka szmatka. Ogólnie rozumiecie, o co chodzi, że koleś raczej nie szukał partnera biznesowego, <laughs> tylko raczej po prostu dziewczyny, z którą mógłby spędzić wieczór. No, ale to mi przypomniało o pewnej rzeczy, bo przyznaję, ten wyjazd dwa piętra w górę był dla mnie troszeczkę takim pobytem w windzie, który trwał w nieskończoność. No ale jak wyszłam, to podeszłam do pań, które pracowały tam jako hostesy i powiedziałam, że właśnie jestem sama, ale to dlatego, że mój mąż utknął w korku. I teraz opowiem Wam historię, tak bazując właśnie na tym, bo to mi przypomniało, dlaczego mój chłopak jest moim mężem w Dubaju. <laughs> I no już od długiego czasu mój chłopak nie jest moim mężem, natomiast kiedy wychodzimy gdzieś na miasto, to tym mężem się zazwyczaj staje. I opowiem Wam, o co z tym chodzi, bo też możecie czasem może gdzieś tam w moich filmach zauważyć, że ja noszę pierścionek, który wygląda jak obrączka. Więc za tym w ogóle kryje się inna historia, o której chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. No więc, jak byłam troszeczkę młodsza, bo jestem tu od 5 lat, jak byłam troszeczkę młodsza, to byłam też częściej gdzieś tam zaczepiana, czy to na ulicy, tak po prostu, czy to gdzieś tam jak wychodziłam z koleżanką. I często było tak, że ktoś na przykład pytał o numer telefonu, albo pytał o jakiś Instagram, albo Facebooka, po prostu jakiś tam, wiecie, jakiś punkt zaczepienia, jakiś kontakt. No i nauczyłam się tutaj takiej rzeczy, że tymi osobami, które zazwyczaj zaczynają taką gadkę, szmatkę znikąd na ulicy i chcą wasz numer telefonu, czy tam, nie wiem, w restauracji, czy gdziekolwiek wyjdziecie, są właśnie faceci z tych krajów, powiedziałabym, ościennych, mówiąc prościej, zwyczajnie Arabowie. To raczej od nich możecie się spodziewać tego, że zaczną z wami dyskusję, a nie na przykład od kogoś, kto przeprowadził się do Dubaju, nie wiem, z Rosji powiedzmy. Ale to chyba wszyscy wiedzą, tak? To nie jest dla nikogo nic dziwnego. No ale o czym chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć o tym, że w takich sytuacjach ja na początku swojego pobytu tutaj w ZEA mówiłam dziękuję, jestem niezainteresowana, bo mam chłopaka. I to się nie zawsze, ale często kończyło w taki sposób, że ci kolesie starali się bardziej dostać numer telefonu.
I ja nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi. No i jeszcze wtedy, jak latałam, no to kolesie po prostu, którzy pracowali w Emirates, natomiast właśnie pochodzili z tych krajów, oświecili mnie, że w niektórych krajach na Bliskim Wschodzie nie ma zwyczajnie takiej instytucji jak chłopak. Nie ma czegoś takiego. Jeżeli jesteś dziewczyną, to jesteś albo singielką, albo mężatką. Nie ma instytucji chłopaka. Więc jeżeli oni słyszą często, że ty masz chłopaka, to dla nich to jest taka zachęta, żeby starać się bardziej. Oczywiście nie robią nic złego, a to nie jest, wiecie, jakiś taki creepy podryw. Natomiast rzeczywiście to może być troszeczkę niekomfortowe w momencie, kiedy jesteśmy przyzwyczajone w Europie do tego, że w momencie, kiedy mówimy nie, nie jestem zainteresowana, dziękuję, no to raczej spotykamy się z tym, że koleś przeprasza i odchodzi. Natomiast tutaj często spotykałam się z tym, że właśnie zamiast odchodzić, to koleś starał się bardziej, mówiąc, że no ale przecież możemy wyjść na kawę, ale w to w niczym nie przeszkadza, ale możemy się po prostu zaprzyjaźnić, możemy się zakumplować, to nie jest dla mnie żaden problem, że ty mówisz, że masz chłopaka. No i w związku z tym nauczyłam się jednej rzeczy, że zamiast mówić, że mam chłopaka, mówię, że mam męża. Zawsze, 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 zawsze. I tutaj kolejna moja lekcja, którą miałam w momencie, kiedy wyszłam z moją przyjaciółką już dawno, dawno temu na kolację. Wiecie, super fajna restauracja, gdzieś tam jakieś, nie wiem, 50., 60. piętro, ogólnie fajnie, fajnie, taki babski wieczór. No i siedzimy sobie przy stoliku i nagle w pewnym momencie wyrasta przed nami koleś, który chciał zagadać i prosi o numer telefonu, więc ja oczywiście już wtedy zaczęłam <laughs> mówić, że dziękuję, bardzo mi miło, natomiast mam męża i na pewno nie jest to coś, co jest odpowiednie w tym momencie, więc no niestety nie podzielę się tym numerem telefonu, dziękuję. I spotkałam się tam, nie wiem, 2 albo 3 razy z taką sytuacją, że ja mówiłam komuś, że mam męża, a w odpowiedzi słyszałam, wiem, że nie masz. Tak w ogóle, what the fuck? <laughs> Wiem, że nie masz. I na moje zdziwienie, ale jak to wiesz, że nie mam w ogóle, hello? Zdarzało się tak, że po prostu słyszałam, no nie masz męża na pewno, bo nie masz obrączki na palcu, więc nie masz męża. No i właśnie tak się fajnie złożyło, że moja mama kiedyś na urodziny podarowała mi pierścionek, ten właśnie pierścionek, który ma małe oczko, więc kiedy go się odpowiednio przekręci, to może robić za obrączkę. No i tak już powiedzmy, nie wiem, 2 lata może, 3 lata, chodzę sobie, a to jest w ogóle, Boże, przypomniałam sobie jeszcze jedną historię związaną z tą niby obrączką. Mianowicie taką, że to jest dla mnie zawsze taki straszak na facetów. Jeżeli nie chcę z kimś rozmawiać, no to wiecie, od razu widzą, że no, może być mężatką. Ale jak poznałam mojego obecnego chłopaka, to umówiliśmy się na randkę i ja na tę randkę przyszłam właśnie z tym pierścionkiem. I on przez całą naszą pierwszą randkę myślał, że umówił się z laską, która ma męża. I mówi, że głupio było mu zapytać na tym naszym pierwszym spotkaniu, że o co tu w ogóle chodzi. Doszedł do wniosku, że po prostu na drugim, trzecim spotkaniu mu to jakoś wyjaśnię i wtedy dla niego to też nie będzie takie dziwne, żeby zapytać, ale co to jest. Natomiast no rzeczywiście był przekonany wtedy, znaczy był przekonany. Było dla niego tak, może nie oczywiste, ale bardzo prawdopodobne, że właśnie jestem w związku małżeńskim. <laughs> Ale później oczywiście no, zaczął się śmiać, jak usłyszał tę moją historię, dlaczego noszę ten pierścionek i że rzeczywiście to jest taki straszak na facetów. Też kiedy latałam, to to się często, często sprawdzało. Ja w ogóle byłam zawsze taką osobą, która kiedy szła do pracy, kiedy szła na loty, to ja się zajmowałam tym, co miałam zrobić. I dla mnie kontakt z pasażerami to był kontakt z pasażerami w momencie, kiedy ja jestem w kabinie, albo kiedy oni czegoś potrzebują, albo nie wiem, kiedy jest jakiś medical, czy coś w tym stylu. Natomiast ja też rozumiem to ze strony pasażerów, którzy zazwyczaj na tych długich lotach po prostu przychodzili gdzieś tam, nie wiem, do kuchni, przychodzili gdzieś, gdzie my mieliśmy przerwę i chcieli sobie po prostu pogadać. No nie dziwię się, no ludziom się nudzi na lotach, które trwają, nie wiem, 10 godzin czy 15 godzin. Natomiast ja nigdy nie byłam taką osobą, która gdzieś tam bardzo mocno wchodziła w jakieś interakcje z pasażerami. Owszem, wchodziłam, ale bardziej na zasadzie small talku, natomiast nic więcej. Z załogą troszeczkę inaczej, bo to były zupełnie inne kontakty i bardziej traktowało się właśnie ich jako kumpli, natomiast ja zawsze traktowałam pasażerów jako pasażerów, jako klientów. No ale właśnie zdarzało się rzadko, ale rzeczywiście było też kilka takich sytuacji, że ktoś tam mówi, że no to jak mieszkacie w Dubaju, to no ja to latam, latam często, możemy się umówić, bla, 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 bla. No i zawsze ten pierścionek mi się sprawdzał. Także <laughs> Także dziewczyny, jeżeli lecicie do Dubaju, to to Wam polecam. Jeżeli nie chcecie być gdzieś tam, okej, to też nie jest tak, że o Jezus, wychodzicie na ulicę i tak jak, nie wiem, niektórzy by pomyśleli po przeczytaniu tych zajebistości w księgarniach, które mamy, zwłaszcza Margielewskiego, że przylatujecie do Dubaju i nagle faceci się na was rzucają, bo wy macie blond włosy i jasną skórę i to jest takie nietypowe. Szczerze, w tym momencie, kiedy tutaj jest pełno Rosjan, pełno Ukraińców, w ogóle pełno ludzi z Europy, wasze blond włosy, czy wasza jasna skóra, czy wasze niebieskie oczy na nikim, ale absolutnie nikim nie robią wrażenia, więc nie bójcie się, że to będzie tak, że ktoś po prostu się rzuci, bo wy wyglądacie nietypowo. Teraz taki europejski, typowy europejski wygląd jest tutaj bardzo, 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 bardzo typowy. Tak swoją drogą, a propos typowego wyglądu, zmian Europy i tak dalej, na przykład w tym momencie, kiedy jedziecie na marinę, gdyby ktoś wam, nie wiem, zamknął oczy i powiedział, dobra, to teraz zgadnij, w jakim kraju jesteś, to myślę, że bardziej powiedzielibyście, że jesteście teraz w Rosji niż w ZEA, bo bardzo, bardzo często można właśnie najczęściej usłyszeć język angielski, język rosyjski, no i oczywiście też język arabski, tak? I jakiś tam procent, ale o wiele, o wiele mniejszy innych języków, więc bardzo się to zmieniło. Też często jeżeli widzicie jakieś, na przykład na Kite Beach są reklamy, jest taki wielki słup, gdzie jest reklama i tam się właśnie pojawia reklama w języku arabskim, angielskim i rosyjskim. No, jak jedziecie na marinę, to często też jakieś nie drogowskazy, ale takie informacje dla turystów będą właśnie też po angielsku, arabsku i rosyjsku. Więc to też pokazuje, że no, ten odsetek białych ludzi, <laughs> ludzi z bardzo jasną karnacją czy z blond włosami wcale nie jest takim odsetkiem, wcale ta społeczność nie jest mała, więc nie musicie się tym przejmować, że będziecie wyglądać zupełnie inaczej, że ktoś was będzie niesamowicie zaczepiał na ulicy. Okej, może te 5 lat temu było troszeczkę inaczej, bo też ten Dubaj nie był takim, nie był taką destynacją, którą rzeczywiście ludzie wybierali, żeby się osiedlić. Nie wiem, mam wrażenie, że po prostu było inaczej, ale się już bardzo mocno rozgadałam. W każdym razie taki pro tip dla Was, dziewczyny, jeżeli przyjeżdżacie do Dubaju i ktoś Was gdzieś tam zaczepi i będzie chciał właśnie numer telefonu, to jeżeli nie jesteście zainteresowane, to zwyczajnie... Boże, czy ja dzisiaj się wysłowię? <laughs> Jeżeli nie jesteście zainteresowane, To zwyczajnie powiedzcie, jestem mężatką. Nie bawcie się w to, że macie chłopaka, że kogoś poznałyście, że chodzicie na randki. Nie. Macie męża, dziękuję. Bardzo mi miło. Natomiast muszę podziękować i miłego dnia. A propos miłego dnia, to dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byliście ze mną. Ja się dzisiaj muszę obudzić, muszę się obudzić, więc żegnam się z Wami. Do zobaczenia.